Tak więc hej, cześć, witajcie, jestem PIXE, to jest kolejny odcinek na moim kanale, tym razem znajdziemy się na Casedropie, na którym sobie dzisiaj potestujemy skrzyneczkę, słuchajcie, cukierek albo psikus za 20 zł. Otworzymy je sobie za cały balans, czyli za około 15 zł, no i zobaczymy, co dostaniemy. Są to skrzynie Halloween, co prawda Halloween już minęło, aczkolwiek skrzyneczki dalej są, no tak samo jak na wszystkich innych stronach, więc tutaj nie ma co się bać. Myślę, że jeszcze posiedzą co najmniej z tydzień i będzie można tutaj fajnie je pootwierać jeszcze, ale zanim to, wchodzicie na stronę z linków, wbicie, klikacie sobie tutaj skorzystaj <clears throat> z darmowych skinów, bla bla bla. I w tym miejscu wpisujecie kod PIXE, który wam daje złoty 25, za który możecie otworzyć swoją pierwszą skrzynkę całkowicie za darmo. Do tego macie coś takiego jak dzienny bonus, gdzie za dodanie Casedropu do niku możecie otworzyć tą skrzynkę całkowicie za darmo. Ja to teraz zrobię, wyłączę dźwięk, bo tutaj ta melodyjka jest niesamowicie głośna. No i najczęściej są to właśnie darmowe środki, aczkolwiek one na przykład, zobaczcie, 8 groszy. No co prawda super nie dało, ale zawsze się trochę dozbiera i macie fajnego skina. Będziemy lecieć z tą skrzyneczką. I to jest taka skrzynia 50-50 mi się wydaje. Lecimy po dwie, no i zobaczymy, co będzie na koniec. Nic nie sprzedaję, ponieważ petki też będzie można ulepszyć. Na początek mamy jedną AWP, jedną petkę, czyli nie jest źle. To jest otwarcie na 0, tak. No i lecimy dalej. Jak leci jedna rzecz, to jest ok, jak lecą dwie rzeczy, to jest spoko, jak lecą dwie petki, to jest słabo. No teraz mamy AWP, więc to już nawet powinien być zysk, tak, bo tu AWP kosztuje 45 zł, więc to jest fajny zysk. Lecimy dalej. No ta skrzyneczka myślę, że będziemy na 0 albo nieznaczny minus, no bo widzicie, ona 50-50, to takie mocne 50-50, bo jedno da i jedno nie da, no i wychodzi się na 0, więc to jest taka skrzynka spoko, jak chcecie zarobić na fajnego skinka. No tu niestety nie siadło, no tu są dwie petki, to na pewno nie jest dobry drop. Więc teraz by musiały dwie dobre rzeczy polecieć, chociażby Glocki, bo Glocki są najgorszą rzeczą z tej skrzyni. No i niestety jest awka, no. Znaczy, no niestety, no. Dobrze, że jest awka, a nie dwie petki, ale kurczę, musi teraz być otwarcie, żeby dwie dobre rzeczy poleciały, bo jak nie, to będziemy trochę... A, no i właśnie, są dwie dobre rzeczy, więc już nie narzekam. O, zobaczcie, ktoś właśnie trafił złotówkę z Daily Free, więc tak jak mówię, no da się naprawdę fajnie uzbierać i później otworzyć jakąś nawet grubszą skrzyneczkę całkowicie za darmo. I tak w sumie baczę to otwieramy dosłownie na zero cały czas, dosłownie tak na zero, no nie wiem, jak to inaczej opisać, no cały czas jest trochę straty, trochę zysku, trochę straty, trochę zysku. O, i teraz już będziemy na plus. Teraz to spowodowało, że będziemy na plus, bo to jest 71 zł z 40, więc spoko. Lecimy dalej, no i na koniec dostajemy Glocka. Glock niestety jest słaby, bo 30 zł kosztuje, przez co nie zwraca tych obydwu skrzynek. Więc tutaj lekki minus i jeszcze na inną skrzyneczkę nasz stać, więc lecimy.
No i się okaże, czy ta skrzynka jest spoko, ponieważ no, chcę znaleźć najlepszą skrzynkę na stronie i ta się zapowiada na najlepszą. No i zobaczmy. Mieliśmy 380 zł, a mamy 420, więc w openingu 50 zł na plus, więc myślę, że naprawdę spoko. A że ja nie mam szczęścia do skrzynek, więc to jest naprawdę niesamowicie dobrze. Na początek wszystkie te petki Valence, które wypadły, których jest dokładnie 8. Ulepszymy na coś lepszego, no chociażby taki Wormgod, tu już dźwięki włączę, bo to są fajne dźwięki. No petki nie siadły, no jak skrzynka nie dała, no to upgrader też nie da, taka jest zasada. No tutaj mogło siąść z tym Glockiem, teraz by musiało siąść, żeby być na 0. Aha, ale nie siadło, no to fajnie. Upgrader chyba coś mnie przestał lubić, bo ostatnio tak dawał, a dzisiaj już... O, dobra, coś siadło. No, kostkę myślę uda się zrobić, no bo budżet na odcinek był duży, 400 zł, to nie jest byle co, no i myślę, że kosę raczej się uda zrobić, bo no zobaczcie, no trochę skinów jest i one wcale nie są takie tanie, więc myślę, że da się zrobić tą kosę dzisiaj. No tutaj trzeci raz tego samego Galila, swoją drogą strasznie drogi jak na to jak wygląda, ale siada, czyli chyba trzeba brać po prostu brzydkie skiny. O, na przykład kto gra takim czymś, takim drogim, no to musi siąść. No właśnie, no bo kto gra takim czymś? No i już upgrader nas lubi. No i weźmy, nie wiem, na przykład, o, kto gra taką CZ-ką? No kto będzie grać taką CZ-ką brzydką? No proszę, proszę państwa. No właśnie, to już mam taktykę na upgrader. No i nie wiem, kto będzie grać takim drogim diglem, w sensie jest ok, ale no dobra, no, czyli jednak jest ok, no. No to nie wiem, no to kto będzie grał takim Glockiem, takim brzydkim jeszcze, na dodatek takim drogim. No właśnie, dlatego dało, no bo kto będzie grać takim Glockiem? Zobaczcie, to jest taktyka. Kto będzie grał takim Skarem? No szanujmy się. To trzeba jak najbardziej obrażać skiny, żeby siadły, bo to jest taktyka, no nie? Bo Casedrop nas podsłuchuje tak naprawdę i wszystko wiedzą, co tu mówicie na ich temat. Tak to działa. Szczerze to nie wiem, czy jestem na plus. Szczerze teraz tak popaliło, więc nie wątpię, że jestem na plus, aczkolwiek mam 470 zł, więc już jest odcinek stóweczka na plus, ale ulepszamy do ostatniego skina, więc tutaj nie będę się zastanawiać. Ulepszamy do ostatniego skina, nawet jak nie wiem, będą dwie kosy po 800 zł, dalej ulepszam, ponieważ lecimy do ostatniego skina, chociaż o czym ja mówię, z kosy po 800 zł, jak to najdroższy skin jest za stówę i teraz wszystko pali. Dosłownie wszystko.
Tak dawało to. A no to nieźle się zapowiada. Bardzo dobrze się zapowiada. No nie, no czekajcie. Ja tak nie mogę zakończyć, nie. Ja tak nie mogę zakończyć. Ja tak nie zakończę. Okej. I kurczę, ja tak nie mogę filmu zakończyć. Ja naprawdę nie mogę tak filmu zakończyć. Przecież to się jak tak się film skończy, to ja załamany będę, naprawdę. Weźmy może na przykład, o, takie Shadow Daggersy czyste. No kurczę, 37% trochę mało, no ale dobra. Ja chcę być na plus z filmu i nie chcę, żeby film był tak, że nagle mi spaliło cały upgrade. Bo tak fajnie się dało. I nie dało teraz. Więc teraz musi siąść. Bo chyba nie siadło 5 upgrade'ów z rzędu. Lecimy. No i cóż, i nie siadło. Skrzyneczka w mojej ocenie 9 na 10. To nie mam zastrzeżeń, skrzyneczka naprawdę daje. W kolejnych filmach potestujemy inne skrzyneczki właśnie po 20 zł, ponieważ taki pomysł sobie wpadłem tam w głowie gdzieś. No i zobaczymy, czy uda się z tego coś zrobić. Skrzyneczka fajna, aczkolwiek upgrader niestety no nie dopisał szczęściem, chociaż byłem na plus w pewnym momencie, ale mówiłem, ulepszam do ostatniego skina, więc no się nie zatrzymałem, no bo ja dotrzymuję zazwyczaj słowa. Tak więc co no, wbijajcie na stronę, używajcie kodu, a my widzimy się w kolejnych filmach. Naura.